Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam proces uzdrowienia jako pewną drogę, właśnie jako proces, nie jako jednorazowe działanie Jezusa. Trędowaci przyszli do Chrystusa z prośbą o uzdrowienie, a ten odprawił ich do kapłanów. Takie było ówczesne prawo zapisane w Torze, że to właśnie kapłani mieli zdecydować, czy faktycznie osoby, które chorowały na trąd, mogą już wrócić do społeczeństwa, czy jeszcze nie. Ale można powiedzieć, że to uzdrowienie, to oczyszczenie z trądu jeszcze się nie dokonało, jak usłyszeliśmy, dopiero gdy szli, zostali oczyszczeni. Jest jeszcze jeden etap, jeden z tych 10 wraca do Jezusa, żeby wyrazić wdzięczność i słyszymy, że to On jest uzdrowiony. W greckim tekście pada słowo zbawiony. Ty jesteś zbawiony dzięki swojej wierze. Myślę, że to słowo przede wszystkim zachęca nas do tego, by być cierpliwym i wytrwałym w modlitwie, w przyjmowaniu łaski Bożej. Czasami może być tak, że zbyt łatwo rezygnujemy z podążania za Jezusem, bo nie widzimy od razu owoców naszej modlitwy, naszego wyrzeczenia. Gdyby trędowaci z dzisiejszej Ewangelii, usłyszawszy, że mają po prostu iść do kapłanów, Jednak nie widząc owoców zmiany w swoim życiu, na swoim ciele, z tego zrezygnowali, ich oczyszczenie by nie nastąpiło. Nie nastąpiłoby także uzdrowienie jednego z nich. Więc po pierwsze cierpliwość i wytrwałość. Możemy przyjrzeć się dzisiaj także naszym modlitwom, naszym intencjom, na ile jesteśmy cierpliwi w tym procesie zmiany, który Pan Bóg dokonuje w naszym życiu. Ale drugi aspekt, może nawet ważniejszy, jest taki, że uzdrowienie jest nie tylko procesem, ale także wymaga naszego współdziałania. Dlaczego dokonało się oczyszczenie trędowatych? Czy ono dokonało się z łaski Bożej? Tak. Ale potrzeba było także, żeby tych 10 zaufało Jezusowi, żeby mimo tego, że nie zauważyli oznak zmiany na swoim ciele, jednak ruszyli do kapłanów, aby ci zdecydowali, czy mogą wrócić do wspólnoty ze społeczeństwem. Można powiedzieć, musieli zaryzykować. Podobnie ukazana jest scena, która rozgrywa się w Starym Testamencie, gdy Izraelici mają przejść przez Morze Czerwone. Jeden z midraszy żydowskich mówi, że to nie było wcale takie proste, bo Żydzi weszli do wody, weszli do wód morza, które najpierw sięgały im po kolana, później po pas, wreszcie po szyję. Mogło się im wydawać, że nic się nie zmieni, ale szli dalej, wierząc, że faktycznie Bóg jest po ich stronie. I w końcu wody się rozstąpiły. Można powiedzieć, że cud dokonał się mocą ich wiary. Podobnie w nowotestamentowym opisie cudu w Kanie Galilejskiej. Jezus mówi do sług, żeby napełnili stągwie wodą. Oni jeszcze nie wiedzą, że w tych stągwiach jest wino, a już mają zanieść te stągwie staroście weselnemu. Znowu potrzeba było ich wiary, zaufania, że faktycznie Jezus wie, co robi. Cuda dokonują się faktycznie mocą naszej wiary. Wtedy, gdy jesteśmy w stanie zaufać Bogu, że faktycznie to, co się dzieje, jest dziełem Jego opatrzności. Gdy zaczynamy wątpić, tak jak Piotr, zaczynamy tonąć w wodach wzburzonego morza. Co było znakiem uzdrowienia, oczyszczenia, które dokonało się w życiu jednego z trędowatych? Wdzięczność, gotowość do wdzięczności.
Łatwo nam jest prosić i błagać, wtedy dużo czasu spędzamy na modlitwie. Dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do refleksji, ile jest w moim życiu wdzięczności i dziękczynienia Bogu. Ile jest także wdzięczności i dziękczynienia ludziom, którzy mnie otaczają, którzy się o mnie troszczą, którzy czynią wobec mnie jakieś dobro. I niech ta Ewangelia będzie także zachętą właśnie, żeby to dziękczynienie dzisiaj uczynić, żeby dzisiaj może i Bogu, ale także ludziom za otrzymane dobro podziękować.